Siemaneczko, tutaj Amajagames, ze mną jest Oliwka.
Siemano.
I dzisiaj będziemy zobaczyć nowy update. Sorki, że tak dawno nie było Brookhaven, ale wiecie, takie techniczne sprawy. Dobra, <clears throat> zaczynamy. Zobaczcie na to. Mamy tutaj props i patrzcie, ile nowych propsów. Zaczynamy po kolei i zaczynamy. No i tutaj, właśnie jak sobie klikamy, to nie mamy tutaj takiej łapeczki, żeby sobie kliknąć i zmieniać. Teraz to mamy jak dowolny kolorek i możemy sobie ten kolorek kliknąć. I tutaj ogólnie są takie ładne lampki. No zobaczcie, to jest moja ulubiona. Nie wiem, Oliwka to jest też twoja ulubiona lampka.
Tak, moja ulubiona. Ja ją w sumie zawsze biorę, gdy sobie stroję pokój, to zawsze.
No. Ej, to też jest ładne. No ej, no patrzcie to.
Pokaż.
Ta lampka jest też ładna, ale nie jest takim w moim typie. Dobra, tutaj wszystko zobaczyliśmy, a ta lampka?
Tu masz takie wszystko gamerskie.
No to w ogóle tutaj.
Wszystko.
O.
Tablicę korkową, nawet swoją klawiaturę.
Dobra. Teraz musimy... Dobra, idziemy po kolei. O Boże, jakie lusterko ładne. Ej, tu możecie sobie tak postawić to lusterko. Ej, dobra, jedę do swojego pokoju, sobie urządzę pokój. Nie, no tak może, nie może być. Znaczy tak może być. Ja nie wiem, co oni wymyślają teraz. Po prostu to jest piękne. Dobra, to ja włączę sobie na przykład to, taki dywan. <gasps> Właśnie, to jest taki dywanik, ale ładny. Tylko że tu ten dywan przeszkadza. Czekajcie, muszę sobie zmienić kolor domku na mój ulubiony czerwono-różowy. Bo ja używam czerwony ogólnie. Dobra, no to może teraz na ten może usunąć. Tu mamy... Ej, ja biorę te czerwone świeczki, bo one przypominają truskaweczkę. Zobaczcie. A jak można zobaczyć moją ikonkę? No to jest truskawką, ponieważ kocham truskawki z malinkami, ale truskawka jest w moim stylu Amai, wiecie.
Ja oczywiście jestem taka, że jak jest truskawka, to ja też lubię często z czekoladą. Na przykład też banany są dobre.
Ja zawsze próbowałam z czekoladą.
Ale często brzuch od tego boli.
Serio?
No, z banana z tym, wiesz, tym.
Dobra. Z czekoladą?
No, z nutellą.
Ja. No to tu już widzicie.
Brzuch później mnie bolał.
Autoreklama. Nie jedzcie truskawek czy banany z czekoladą. No, proszę bardzo.
Czyli bananka i czekoladkę.
No dobra. Dobra, zobaczmy, idziemy dalej. To zobaczcie, jaki piękny domek mamy. No po prostu perfect, perfect. Dobra.
Dobra, mam 0 na 2. Teraz.
Dobra, tutaj mamy bombę. <gasps> Bomba! Patrzcie to!
Ej, a to naprawdę wybucha?
Nie wiem, ale chcę zobaczyć. O nie, ja to włączyłam! Mój dom będzie masakryczny, kochani.
What?
O Boże, co się dzieje?
Ej, zobaczmy, może to jednak nie wybuchnie. Będzie takie brudne po prostu.
Cicho teraz. Nie, to wybuchnie. Jak to wybuchnie, to po prostu będzie perfekt.
Perfekt, że będę to zawsze brała.
Dobra, dobra.
10, 9, 8, o Boże, nie, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O Boże, ta bomba wybuchła, wy to widzicie?
O.
O Boże. No zobacz teraz na mój pokój. Co tu się stało? Co tu się stało? Cały czarny pokój. Nie no, żartuję, to oczywiście nie wybuchło. Oczywiście można sobie propsy i można poudawać, więc to też jest spoko, więc ja sobie to skasuję, żeby... Ale właśnie to jest tak fajnie, bo można udawać kogoś, że na przykład wybuchła bomba. To było w policyjnym i teraz można mieć własny policyjny, ale fajne. Co tu jeszcze ma? Dobra, idziemy po kolei. O Boże, ile tu mamy znaków. Ej, dobra. Patrz, ej. Co to za prezent? Ktoś mi dał prezencik. O matko, dziękuję za wasz prezencik. Dobra, nieważne. Tutaj mam jakieś znaki. Co tu jest napisane? O, girl, no boys, czyli że to jest miejsce dziewczyn. Nie ma chłopaków, zakaz chłopaków. Ej, ty, patrzcie, to jest napisane nie, no girls allowed, czyli że no dziewczyny, nie ma dziewczyn. Że to jest zakaz wstępu dla dziewczyn. Tu mamy, co tu jest na przykład?
Oczywiście dla nas jest różowe.
A, cicho. Co to danger zone?
Różowe.
Tego nie wiem, o co w tym chodzi.
To, że to jest śmiertelne miejsce.
O ludzie, to jest napisane dom szalonej dziewczyny chyba. Crazy, crazy to szalona dziewczyna.
Ale czekaj, zobacz, bo chyba ktoś pod drzwiami jest.
Ej, co to jest? Cicho. Dobra, nieważne, zbanuję się. Ej, patrzcie, tu można mieć swojego skina, ale fajne. Nara, ta dziewczyna. Dobra, czekajcie, ja teraz sobie postawię to w moim domku. Tak, to będzie fajnie wyglądać. I proszę bardzo, widać, że to jest pokój mój, więc jest git. Co to za typiarka? Nara. Naura. Dobra, teraz zobaczmy coś jeszcze, co dalej. Dobra, tu mamy. <clears throat> Dobra, to idziemy dalej. To tutaj mamy, tutaj. Dobra, co to po kolei? O, ten domek już znamy. Ten domek znamy, to jest taki właśnie klasyczny domek. No, ej, ale ogólnie to jest taki fajny dla dzieci, ale ogólnie to jest bardziej dla chłopców, dla dziewczyn to jest bardziej takie coś. No jakie to piękne.
No.
Ej, w ogóle ten domek, o kurczę, też znamy chyba, tak, też znamy ten domek.
To jest
O, patrzcie.
kanapa.
Patrzy się w ścianę. To mój telewizor. Piękne, co nie?
Mega, mega piękny.
No.
Fajnie oglądasz świnkę Pepe.
Ej, patrzcie to.
O.
To jest ładne, na biwak fajnie ogólnie, git.
Git.
Ale to znamy, to też znamy, tak, help me.
Git to fajnie. Ja to zawsze dawałam na ten.
Proszę pomoc. Widzicie, jeżeli chcecie jakiś odcinek, gdzie jestem biedulka i ktoś mi pomoże, to dajcie znać w komentarzach. Dobra, ja już w ogóle mam dużo już pomysłów przez to.
Ale fajne. Ej, dobra, to? Ten namiot chyba też znamy. Tak, ten namiot też znamy. A tutaj co mamy? To mamy dla tego, dla karetka, co ja gadam. To jest szpital taki, no ten na przykład. O, ale fajne. Klatka, no można zamknąć jakiegoś lwa. Ale fajne, można mieć zrobić więzienie w domu. Fajne to, fajne.
Tak, ja kiedyś zrobiłam.
Cicho teraz, cicho.
Bo jeszcze dałam takie coś, że się na przykład nie.
Ej, to co to jest? To jest tego nie znam. To jest coś chyba nowego, a tu już mam takie wojskowe chyba.
Tak, coś fajne.
Wojskowe.
Ja w tym kiedyś w tym nocowałam i żałowałam bardzo.
Zielone. Zielone, zielone. To jest idealne dla Paliona, a to jest dla Wojana. Patrz, tutaj Wojan patrz. Tu Palion mieszka, a tu Wojan mieszka.
Patrz, ej, postaw, pokaż, patrz.
Czekajcie, my idziemy po kolei. Dobra, co to jest? Co to jest? To jest jakieś zadaszenie.
Daszek.
To znamy.
O, kolejny, kolejny.
Ale fajne, ej, patrzcie to. Nie skasowałam przy okazji. Dobra, to jest toj, to i toj, toj. Tu Wojan mieszka ogólnie. Sorry, Wojan, <laughs> bez obrazu. Ale fajnie. Dobra, nieważne co skasujemy. Szukamy mamy.
Ej, mogę mieć jeden...
Napiszmy sorry, nie, syr. Syr. <laughs>
<laughs> Sorry.
Sorki nie ma. Ja nie jestem dobrą matką. Nie.
Co ona zrobiła?
Nie jestem dobra matka. <laughs> Dobra. To no wyszła sobie, poszła, okej.
I dobrze.
O, i teraz jest smutna, ale to chyba nieważne.
No nieważne, to jest tylko gra.
Idziemy dalej. Co tu mamy? Tu mamy takie, ej, pachołki, no git. Na przykład tego jeszcze nie było. To było tylko chyba w tym, że w backpacku, a nie w propsach, więc nawet fajnie. I tu mamy nawet tak podwójnie. Ej, patrzcie, fajne.
Ja podglądam ojca.
Co tu jeszcze? Tu mamy takie coś. Ej, patrzcie to! To są normalnie... To fajerwerki czy bomby? Ja już nie ogarniam. A to co to jest? A to co to jest? Ale fajne! Ja tak mogę się kąpać. Tralala. Patrz, kąpię się. Trururururu. Ej, nie podglądać mnie. Dobra, wyłączamy se 100. Co tu jeszcze możemy... Tu mam taką tabliczkę. Taką dziwną tabliczkę, mi się tam nie podoba. Mi się takie klasyczne podoba. Dobra, idziemy dalej do mojej ulubionej części, czyli mebelek. No i teraz Brookhaven, no rozwił. <laughs> No teraz można sobie rozwijać swój domek przy okazji. No zobaczcie, ile tutaj mamy do wyborku, do kolorku, po prostu perfekt. To jest piękne, ale tutaj można sobie chill robić, taki, że łohoho, dobra, idziemy po kolei.
Kurczę, wziąłem jakąś...
Ale teraz zrobimy sobie chilla. Dosłownie. Idziemy na balkon i zrobimy sobie chillka po prostu. Chilla. Tylko musimy sobie otworzyć to. Patrzcie, tak się robi chillki u mnie. No jak ktoś chce iść u mnie na chill od dzieci, bo chce od dzieci się wymknąć, to proszę bardzo, leżaczek i można się położyć. I piękny widok na żaden dom, tylko na takie coś. No, taki piękny widok. Dobra, idziemy dalej. Co tu jeszcze można mieć? Fotel, ale on jest brzydki, nie jest czerwony. To jest brzydkie. Powinni tutaj kolorki dać do tego fotelu, co nie, Oliwka?
No, że jakieś farbki, że można coś pomalować.
Nie, nie, bo to by wtedy przesada wtedy by było w Brookhaven ogólnie.
Ups.
Niewygodnie mi. Na kanapie się nie da spać. Ale chwileczka, kiedy masz takie propsy, masz nawet łóżeczko. I wtedy możesz spokojnie sobie spać. Tylko nie przeszkadzać. Dobra, jesteśmy. Ja sobie zmienię minkę, bo tam się nie podoba. Zmienię sobie taką ładną, uśmiechniętą, radosną. Dobra, i widzicie, to była reklama, którą po prostu była piękna. No dobra, nieważne, nieważne, przechodzimy dalej. Dobra, tutaj to idziemy dalej. Co tu jeszcze? Tu są nawet takie szafeczki i można sobie postawić. Biurko tu jest. Biureczko.
Zobacz, ej, patrz, szafa ojca.
Biureczko.
I szafa ojca.
Biureczko. Zobaczcie, jakie ładne biureczko. Znaczy, to nie jest takie biureczko. To jest siedzące. Ej, od kiedy na biurku można siedzieć? A nie, bo to jest siedzenie chyba takie. Ej, to jest fajne, na piłkę nożną i sobie każdy siedzi tutaj, nie? Dobra, co tu jeszcze? Drzwi. Drzwi. Drzwi ja znam. Drzwi to takie coś są.
Ej,
Patrzcie to. Takie drzwi. Dobra, ale wyłączmy sobie stąd. Zamknijmy. Dobra, widzowie, jeżeli ja ogólnie nie chcę mi się szukać, ale musimy. Jeszcze te montowanie filmów. <gasps> Patrzcie, ile hajsu! No i tak można żyć. Tralala, raz się żyje. Wszystko kupię za pieniądze, tralalala. Hopsa, sasa. Kupię sobie nowy dom. Dosłownie, zaraz kupię sobie nowy dom. Tuku, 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 tuku.
A czemu ty masz różowy, nie czerwony?
Tu, tuku, tu. To jest czerwono-różowe, zobaczcie. Nie widzisz?
Ale to ma być czerwony.
Ale ja lubię te dwa kolorki, takie zmieszane, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Czerwony też jest ładny, ale na deski brzydko to wygląda, ale zobaczcie. Hajsik, hajsik, czekajcie, teraz jak jest hajsik, to zielony dom. Bo wszystko hajsami, wszystko tutaj, wszyscy przyklejone hajsy są XD. Do tralalalala, tralalala. Dobra, idziemy szukać dalej, co tu jeszcze jest. Mamy bankomat, patrzcie to.
Ale w koks, normalnie. A nie, koks się nie mówi. Nie możemy powiedzieć wam dlaczego. Nie możemy, sorry wam powiedzieć, bo to... Wiesz. Bo nie możemy. O, no, tak po prostu.
Ale...
Dobra, patrzcie, nawet ogień tu jest. To i można udawać. Można udawać, że ogień jest, lol.
No, i później ktoś gasi.
No, a tego się zgasić nie da. Ale te lampki są ładne.
I on taką minę tak.
Ej, zobaczcie. Ale ładne lampki. Ej, ja sobie tu postawię taką. No patrzcie to. Dobra, idziemy dalej. Tu mamy...
Ej, taką można na groby postawić.
Tak, ktoś zginął, ale nie wiem kto. Skoro Oliwka powiedziała, że te lampiony są idealne do wiecie czego? Na pogrzeb. To proszę bardzo, postawiłam piękne, lśniące, chciałam powiedzieć kwiaty. Dobra widzowie, to już koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie part 2, no to piszcie w komentarzach, a my się żegnamy. Pa!
Pa!